Witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak robię bananowe chlebki. Robię je z czekoladką i niestety nie w Instant Pot, tylko tradycyjnie w piecu. Jest to duży przepis. Wychodzą 3 takie chleby i niestety nie zmieściłyby mi się w Instant Pot. Jak macie ochotę zobaczyć, jak łatwo je można zrobić, zostańcie ze mną. Potrzebujemy banany, mąka, olej, cukier, czekoladki, jajka, cynamon, sól, proszek do pieczenia i sodka. Oczywiście wszystkie produkty będą wymienione pod filmikiem w opisie. Do miksera wlewam jedną szklankę oleju, 2 szklanki cukru, włączam mikser na małych obrotach, wlewam 4 całe jajka i teraz będę miksowała przez około 2 minuty, żeby cukier się rozpuścił i będę też również zwiększała prędkość miksera. Cukier się dobrze rozpuścił, wyłączam mikser i teraz wleję 3 szklanki rozgniecionych bananów. Są to bardzo dojrzałe banany, skórka czarna, takie najlepsze na chlebki bananowe. I teraz włączę mikser dosłownie na 20 sekund, żeby banany połączyły się z tym olejem, jajkami i cukrem w misce. Wyłączam i teraz sobie dodam pół łyżeczki soli, 1 łyżeczka cynamonu, 1 łyżeczka sodki i 2 łyżki proszku do pieczenia. Wrzucę je do mąki. Mąki mam 3 szklanki. Ja używam niewybielaną mąkę, można również użyć mąkę migdałową. Włączam mikser i miksuję około 2 minutki, żeby ta mąka dobrze połączyła się z tym, co było już wcześniej zrobione w misce. Miksuję teraz na bardzo wolnych obrotach, żeby mąka nie narobiła bałaganu. Na chwilkę wyłączę i ściągnę brzegi do środka, żeby upewnić się, że wszystko się dobrze połączy. I jeszcze dosłownie na 30 sekund włączę mikser. Jak już widzę, że wszystko dobrze się połączyło, wyłączam mikser i teraz dosypuję 1,5 szklanki takich drobnych czekoladek.
I ponownie włączam mikser dosłownie na 20 sekund, żeby połączyć te czekoladki z tą masą. I koniec. Ustawiam piec na 350 stopni Fahrenheita. I takie oto trzy foremki wysmaruję masłem i posypię mąką. I teraz przeleję tą masę. Postaram się równomiernie, żeby te chlebki były równe. I słuchajcie, tutaj teraz oczywiście, tak jak widzicie, ja dawałam tylko czekoladki, ale te chlebki bardzo dobrze również smakują z rodzynkami, orzechami, cokolwiek macie pod ręką, nawet można tutaj dodać chia seeds. Cokolwiek nie dacie do tych chlebków, będą smakowały naprawdę dobrze. Jeżeli ktoś nie ma wystarczająco bananów, tak jak mówiłam, ja tutaj używam 3 szklanki, to można śmiało zetrzeć jedno jabłko i po prostu, żeby uzupełnić, żeby to ciasto nie było za suche. I wkładam te 3 foremki do pieca. Piec rozgrzałam na 350 stopni i piekę tak do godziny. Oczywiście trzeba sprawdzać. Moje się upiekły po 50 minutach. Sprawdziłam patyczkiem i było już suche. Równe 50 minut, słuchajcie, piękne, wyrośnięte, nieprzypalone. Naprawdę bardzo dobrze smakują. Robię ten przepis już od kilku lat. Jest to przepis sprawdzony. I spójrzcie, chlebki nie są nigdy wysuszone, zawsze są bardzo mokre w środku. Smakują naprawdę dobrze. Takie dwa potrafią iść u mnie jednego dnia, dlatego bardzo lubię ten przepis, bo wychodzą 3. Koniecznie musicie je wypróbować i dajcie mi znać, jak Wam smakowały. Subscribe mój kanał i polub mój filmik i nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmikach.